Witam Państwa. Dzisiaj chciałabym pokazać Państwu, w jaki sposób można zrobić jednoczęściowy żakiet. Co mam na myśli jednoczęściowy? Mam na myśli to, że na druty narzucamy oczka, aby pokryło nam tył i dwa przody. Z tego względu, że ja robiłam bardzo grubą włóczką, także na grube druty z żyłką narzuciłam 160 oczek. Na tył wyliczyłam sobie, że potrzebuję 70 oczek, także na przody zostaje nam 90. Po połowie to jest 45. Z reguły jest tak, że ile oczek narzucimy na plecy, na przody narzucamy połowę, powiedzmy tak jak tutaj było z 80 oczek, powiedzmy mamy 80 oczek na plecy i połowa to jest po 40 oczek na przody, ale na każdy przód dodajemy jeszcze, narzucając oczywiście oczka na druty, dodajemy jeszcze 6, 8 lub 10 oczek dodatkowo, czyli powiedzmy 46, 48 oczek na taką właśnie boczną pliskę, gdzie powstaną otworki na guziczki. To jest ta pliska boczna. Także ja na druty narzuciłam 160 oczek, to jest 70 oczek na plecy i zostało mi 90 oczek. Po połowie na przody to jest po 45 oczek. Także ja przody zrobiłam z 45 oczek. Aby mniej więcej orientować się, gdzie kończy się przód, a zaczyna się tył, zaczepiłam sobie takie agrafki i zaczęłam robić ten mój blezer drutami z żyłką do momentu, aż doszłam do pachy. Do pachy. Także przerobiłam pierwszą część, czyli zajęłam się przodem.
Tutaj na wykrój pachy zamknęłam dwa oczka z jednej strony i robiłam ten przód do końca. W momencie jak doszłam do końca, z tym, że ja nie robiłam wykroju dekoltu, z tego względu, że chciałam taki właśnie wywijany kołnierz, więc nie robiłam wykroju dekoltu, doszłam do tego momentu. Także te oczka, które miałam na drucie, ściągnęłam, przewiązałam i wyłapałam igłą z innym kolorem nitki, aby po prostu czekały sobie te oczka na moment, kiedy zrobię tył i drugą część przodu. Także zostawiłam sobie tutaj na boku i zajęłam się plecami. Zrobiłam dokładnie w ten sam sposób, na tą samą wysokość, tak jak mówiłam, liczymy sobie te oczka łańcuszka i orientujemy się, ile mamy jeszcze do zrobienia. Skończyliśmy tył i ponownie z tyłem robimy to samo. Wyłapujemy sobie te oczka i odkładamy na bok rezerwa. Zawiązujemy, aby te oczka nam się nie uciekły, popruły i w dalszym ciągu zajmuję się drugą częścią przodu. Idzie po prostu to dookoła, prawda? I ten drugi przód zrobiłam dokładnie w ten sam sposób. I gdy już zrobiłam te dwa przody i tyły do tej wysokości, co potrzebuję, także przełożyłam te wszystkie oczka właśnie na taki drut z żyłką i wtedy już do końca robiłam ten wywijany kołnierz. Ten żakiet będzie zapinany na dwa takie wielkie ozdobne guziki i oczywiście zaczepienie szala jest troszeczkę niewygodne, dlatego że ten żakiet jest naprawdę taki spory. I tutaj zrobię taką bardzo ciekawą taką pętelkę i ten kołnierz taki szalowy, wywijany, będzie zaczepiany. Tak jak zwróciliście Państwo uwagę, to jest ten żakiet robiony jest w trzech kolorach. Możemy to zostawić jako bezrękawnik. To jest miejsce na rękawy. Ja specjalnie zostawiłam taki duży, dlatego że chciałam właśnie takie spore takie wycięcie tej pachy, aby było takie wysokie i luźne. Można sobie nabrać oczka, można nabrać oczka i zrobić po prostu ściągacz wykończający. Ja Podniosłam oczka tutaj na brzegu robótki i ten rękaw robię od góry do dołu. Jest bardzo praktyczne właśnie wykorzystanie drutów z żyłką, dlatego że możemy sobie złożyć w połowie i zobaczyć, orientować się, jaka szerokość jest rękawa. Robiąc od góry w dół, co 8 rzędów zamykam po jednym oczku, zamykam po jednym oczku, po jednej oczywiście i po drugiej stronie, aby ten rękaw wyszedł równo, równo zrobiony. I w ten sposób powstanie taki przepiękny, ciepły, zimowy żakiet. To jest bardzo ważne, aby sobie dokładnie wyliczyć liczbę oczek i tak jak ja to zrobiłam, zaznaczyć sobie to miejsce między plecami a przodami. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Z przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Służę pomocą. Proszę subskrybować mój kanał. Mam naprawdę bardzo wiele ciekawych, a przy tym bardzo prostych wzorów, oczywiście na drutach. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.